Dukes to czterdziesty drugi pojazd prezentowany w tej serii. Jest to dwudrzwiowy samochód muscle. Ogólnie odwzorowany jest na Dodge Charger z rocznika sześćdziesiąt osiem do siedemdziesiąt. Jedyne drobne zmiany to przedni zderzak, który bardziej wydaje się być odwzorowany na Pontiac Le Mans z rocznika sześćdziesiąt osiem lub sześćdziesiąt dziewięć, albo na Firebirdzie też z rocznika sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć. No i też tylne światła, które bardziej przypominają Dodge, Dodge Challengera z rocznika siedemdziesiątego. Na zdjęcia tych wszystkich samochodów teraz widzicie na ekranie. Dukes ma dwie charakterystyczne cechy. Pierwsza to wysuwane reflektory, no a druga to możliwość umieszczenia narodowych flag na, diachu, na dachu Dukesa. Obie rzeczy będziecie mogli zobaczyć przy okazji tuningu, który wam zaraz pokażę. Dukes występuje także w grze specjalnej opancerzonej wersji, która już była sprawdzana w tej serii. A jeżeli chcecie spra- zobaczyć ten odcinek, no to wystarczy kliknąć w anotację na ekranie. Samochód możemy znaleźć spanującego się w Rockford Hills, Davis i Del Perro, ale możemy go też zakupić na serwisie internetowym w trybie pojedynczego gracza za dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, a w trybie online za sześćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Ale zobaczmy teraz, jakie modyfikacje posiada ten samochód. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, zderzaki przedni oraz tylny. W tylnym mamy akurat nie stelaż na stójkę, e, silnik, wydechy, e, maski, klaksony, światła, no i neony. Tablice rejestracyjne, lakierowanie, tutaj mam dostępny kolor podstawowy oraz dodatkowy. Modyfikacje klatki, modyfikacje dachu, tutaj mamy te flagi narodowe, o których wspomniałem wcześniej. Spoilery, a właściwie tylko jeden. E, zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła, stelaż na stójki, który był już wcześniej dostępny, no i szybę. Więc teraz po tuningu sprawdźmy Dukesa na trasie drag, czyli po tuningu, i zobaczmy, jakie czasy ten samochód osiąga. Najpierw sprawdzimy Dukesa przed tuningiem. Dukes nietuningowany osiągnął czas dwadzieścia sekund i dwadzieścia pięć setnych. Teraz sprawdzimy samochód po modyfikacji.
Duke stuningowany osiągnął czas dziewiętnaście sekund i osiem setnych. Wpisujemy wyniki do naszych czterech tabel i porównujemy z wynikami innych samochodów. Mamy cztery tabele, dwie w klasie pojazdu przed i po tuningu, no i dwie ogólne też przed i po tuningu. Podsumowując, pierwszym plusem tego pojazdu jest dużo możliwości modyfikacji. Szczególnie fajna jest ta modyfikacja, gdzie możemy umieścić flagi narodowe na dachu samochodu. Drugim plusem jest sterowność. Trzecim plusem jest wytrzymałość. Jakichś poważniejszych minusów w przypadku tego samochodu się nie dopatrzyłem. Moja końcowa ocena to mocne osiem. Jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, napisz jaki pojazd chcesz zobaczyć spośród wszystkich, a być może pojawi się na tym obrazku w kolejnym odcinku.